Witam się z Wami 11 grudnia, w 11 dniu Vlogmasów. Jeszcze z takich nowości to kupiliśmy kosz na pranie, taki czterokomorowy, że tutaj można sobie fajnie to pranie posegregować i fajne są te kosze, bo one się bierze tak i wiecie, można do pralki wrzucić, więc to jest duże ułatwienie, że to jest duże ułatwienie, bo wcześniej mieliśmy taki zwykły biały kosz, no i po prostu całe te pranie tutaj się wrzucało, no i potem była zabawa, żeby to rozdzielić. Jesteśmy w dwójkę, no to my tego prania tyle nie mamy, żeby codziennie prać, czy co 2 dni prać, więc ja po prostu zawsze sobie w piątki i w soboty piorę, no bo przez cały tydzień jednak tego prania się trochę robi. Dwie osoby, no do tego prania za dużo nie mamy. Ja zawsze robię pranie w sobotę, bo tak przez cały tydzień tego prania u nas trochę się nazbiera. No ale wiecie, idealne, no bo wiecie, się powrzuca, posegreguje i potem się daje do pralki. A ja wiem z doświadczenia, że u nas przez cały tydzień na przykład się, nie wiem, zbiera cały kosz białego prania i jak mieliśmy to po prostu w jednym, to ja potem cała sypialnia, cała łazienka, wszystko było rozwalone, bo ja sobie to segregowałam. Bo ja z reguły piątek, sobota robię sobie taki po prostu dzień prania i wtedy piorę wszystkie ubrania, wtedy po prostu piorę wszystkie ubrania, całą pościel, no po prostu wszystko wtedy piorę. No i zawsze wszędzie było po prostu porozwalane, bo ja musiałam mieć, wiecie, kubkę białą, kubkę czarną, kubkę kolorową. No i stwierdziliśmy, że dobra, kupujemy kosze do segregacji, żeby białe <laughs> było w swoim, czarne w swoim i żeby tam to po prostu wrzucać i żeby nie było bałaganu. Zamówiłam w ogóle paczki żywnościowe. To są takie produkty, które oni sprzedają za połowę ceny pod koniec dnia, bo danego dnia im się nie sprzedało. I zamówiłam dzisiaj 3, bo zamówiłam dla mojej mamy, dla babci i dla siebie. I mamy tak, w jednej mamy chleb, tu mamy jakąś wege pastę. Tu mamy w ogóle croissanta. Tu mamy rukolę, twaróg chudy, maślankę, tu jeszcze jedną maślankę, kolejny croissant. Jeszcze tu były parówki, bo już sobie sprawdziłam właśnie parówki. Potem w kolejnej, trzeciej mamy w ogóle tu jakiś taki napój energetyczny, ja nie wiem, co to jest. Dwa znowu croissanty. Do tego mamy sałatkę Cezar, Kolesław, sorry. Tu mamy znowu sałatę, salami, połówkę chleba, dwa ekologiczne twarogi bez laktozy, maślankę kolejną i znowu tą wege pastę. Mamy szynkę, znowu parówki, jogurt proteinowy, połówkę chleba, croissanta, tu mamy chię na kokosie, no i twaróg.
Chyba jakie mogoluty.
Szymon pojechał na zakupy i wjechał do Sinsaya i pokażę Wam, co przytaszczył do domu. Kupił wiewiórkę. No po prostu świetna dekoracja, nie?
A nie?
Nie wiem, co ci się nie podoba w tej wiewiórce. Jest świąteczna, była w dobrej cenie i ogólnie jest zajebista.
W ogóle ta wiewiórka sobie tak stoi na tej półce, na razie między tymi dwoma aniołkami. Jeszcze nie wiem, gdzie ją postawię, na razie na tej półce, więc na razie ją tam zostawię, bo na razie nie mam na nią pomysłu, gdzie ją mogę dać. I oglądam sobie w ogóle drugą szansę. Bo 2-3 dni temu sprzątałam szafę i włączyłam sobie coś na HBO, po prostu do sprzątania szafy, tak żeby sobie leciało w tle. I akurat mi się ta druga szansa wyświetliła i mówię tak, że kiedyś to oglądałam i to był naprawdę fajny serial. I może znowu zobaczę, bo to jest chyba serial z 2014, z 2015. No wiem, że ja to dawno temu oglądałam, pamiętam nawet, że to <laughs> w TVN leciało i to zawsze tak późno leciało te wszystkie seriale. No i sobie tak włączyłam i tak sobie teraz oglądam, czy jak coś sprzątam, czy jak właśnie montuję dla Was vlogmasa, to po prostu ta druga szansa sobie leci w tle. Na razie tę wiewiórkę postawiliśmy tutaj między tymi dwoma aniołkami, bo nie mam na nią pomysłu, gdzie ją dać.
Ona tam będzie.
Ale stwierdziłam, że na razie ją tutaj zostawimy, a potem wymyślę dla niej odpowiednie miejsce. Muszę Wam pokazać, co mi się udało dorwać dzisiaj w Sinsayu, ale po prostu stwierdziłam tą różową laskę cukrową. Stwierdziłam, że ona do sypialni będzie idealnie wyglądać, dlatego że tam mamy wszystko w różach. Nawet ta choinka jest różowa, ten Mikołaj. I stwierdziłam, że to będzie fajna dekoracja na łóżko. I kupiłam dziadka do orzechów, co prawda nie różowego, tylko czerwonego. Bo różowego nie dostałam z Sinsayu, byłam zobaczyć, bo na stronie też jest niedostępny. I jest taki złoto-bordowy, więc myślę, że dam go do sypialni, bo tutaj nie ma za dużo tych kolorów czerwieni, więc wydaje mi się, że to będzie fajnie wyglądać i będzie pasować. A jak nie będzie mi pasować w sypialni, to dam go do jadalni. Kupiłam jeszcze czapkę w Sinsayu, taką białą i czarną, bo wszystkie z tamtego roku czarne mi gdzieś znikły i stwierdziłam, że wezmę sobie białą i czarną, bo biała w sumie do wszystkiego pasuje, no i czarna też, a czapek nigdy za wiele. W ogóle zupełnie inny od tego, którego mam tutaj w salonie i zauważyłam też potem, że on nie ma nosa. No ale już trudno. On jest taki bardziej masywniejszy. Wygląda ta laska cukrowa, ja ją sobie położyłam po prostu na nakryciu łóżka. I myślę, że po prostu coś do niej jeszcze dokupić, albo po prostu jeszcze jedną laskę, żeby na tym łóżku było, wiecie, tak na tym łóżku więcej się działo. Więc zobaczymy. Kupić taką jeszcze jedną, no ale tutaj można zrobić z tego serce i to by fajnie wyglądało. Myślałam, żeby tutaj postawić takiego skrzata jak tutaj, tylko na wysuwnych nogach, żeby on po prostu uzupełniał tutaj tą lukę. No ale to zobaczymy. Dziadka do orzechów tutaj do jadalni. Tutaj jest palma i zapach. I stwierdziłam, że tutaj lepiej wygląda, bo tak może on się w tej jadalni lepiej komponuje i ładniej wygląda niż w sypialni. W sumie na tej komodzie też było tak pusto, więc przynajmniej teraz będzie dziadek do orzechów. Tutaj może jeszcze dam świeczkę, ale to zobaczę. No ale wydaje mi się, że fajnie wygląda. I w sypialni i tutaj, ale tutaj mi się to bardziej podoba, lepiej to wygląda, bo ta półka była taka trochę pusta. A teraz tutaj coś się przynajmniej dzieje i coś jest świątecznego, bo w jadalni w sumie mamy tylko tego krasnala i lampki na oknie.
Więc przynajmniej jeszcze ta komoda będzie tak trochę ozdobiona i tutaj coś się też będzie działo. Teraz ta jadalnia. Tu mam tą gwiazdę betlejemską, te lampki na oknie, no i tutaj jest ten dziadek do orzechów. I wydaje mi się, że fajnie tutaj wygląda i fajnie pasuje. Wydaje mi się, że lepiej ten dziadek do orzechów wygląda tutaj, dlatego że na tej komodzie nie ma tak pusto, tylko coś się po prostu dzieje. I myślę jeszcze, żeby przełożyć to wszystko tutaj, żeby, wiecie, w spokoju można odpalić te świeczki, bo tam jednak ta palma nachodzi. No, ale wydaje mi się, że znacznie lepiej wygląda teraz ta komoda.